Hej Wam wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Pomysłu od widza w drugiej części budowy naszego aquaparku. I zanim przejdziemy do wnętrza, to wpadłam jeszcze na pomysł, żeby dodać jakieś palmy, utworzyć ścieżkę tak, z takiego jakby piasku, którą otoczyłam później kamieniami i z tyłu też pododawałam palmy, trochę inne i większe od tych, które tutaj widzicie, ale <laughs> stwierdziłam, że po prostu jest za goło i trzeba tutaj coś jeszcze dodać. I w końcu przechodzimy do wnętrza, czyli coś, co uwielbiam. I jak to oczywiście we wnętrzu basenu, aquaparku, y, musiały się znaleźć toalety, jakieś miejsce do jedzenia, ale to za chwilę. No i sam basen oczywiście. <laughs> Tutaj coś kombinowałam ze schodami, ponieważ tam wyżej było takie pomieszczonko, ale jednak z tego zrezygnowałam. Tam w sumie na górze będą toalety, także będzie można się do nich dostać z poziomu tego wyższego basenu. A tutaj w tej piwnicznej części umieściłam basen i na razie, jak widzicie, przestrzeń jest bardzo ograniczona, jednak później zburzyłam te wszystkie ściany, aby zmieścić właśnie tę łódź piracką, o której mówiłam już w poprzedniej części. Postanowiłam utworzyć taką wysepkę z tym statkiem, którą otoczyłam basenem, a na ścianach ustawić ciąg okien, tak aby można było patrzeć sobie na te baseny obok. I też oczywiście ten zabieg nam powiększa optycznie przestrzeń. Właśnie jak mamy takie przeszklone ściany, to wydaje się, że metraż jest o wiele większy. Tutaj przy tej ścianie wydzieliłam takie też dwie osobne mini wysepki i w tym miejscu można sobie zamówić jedzenie. Zastanawiałam się nad pokryciem ścian i podłóg i to jest ta wczesna wersja, bo myślałam, że to jasne pokrycie będzie nam tak imitowało piasek, jednak no nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, także później to zmieniłam oczywiście. A co do ścian, na razie są po prostu takie niebieskie, co wygląda dosyć tak nijako, no i później też to zmieniłam. Ale na razie zajęłam się tutaj ustawianiem miejsc siedzących, w tym przypadku są to krzesła i takie stoliki. No te stoliki są w takim stylu industrialnym, ale tutaj właśnie mi pasowały. I tutaj już zaczęłam szaleństwa po prostu z tymi ścianami. W sumie w tych kącikach te pomarańczowe kafle nie wyglądały aż tak źle, ale no coś jednak mi w tym nie pasowało. Także to się jeszcze zmieni. Wszystko się jeszcze zmieni. Tu na tej jednej mini wysepce z wieloma miejscami siedzącymi ustawiłam mnóstwo roślin, a na tej pustej niebieskiej na razie ścianie początkowo dodałam obrazy powiększone, one są z akcesorii Kuchnia na wypasie.
No i tam niby pasują kolorystycznie i też tematycznie, ale, ale w końcu znalazłam coś lepszego. Ta tapeta z łódeczkami tutaj się wpisuje w klimat idealnie. I nie wiem, gdzie ona doszła. Ona chyba doszła z aktualizacją z małymi dziećmi, tak mi się wydaje, chociaż no nie wiem. Tak czy siak <laughs> na podłodze znalazły się kamienie zamiast piasku i zmieniłam też ogrodzenie basenów na czarne. W miejscu pod schodami dodałam dużo fontanien i później jakoś poukrywałam je za trawą. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to obtoczyłam wszystkie wysepki małymi lampkami podłogowymi i na tej głównej wyspie ze statkiem dodałam trawę. I tutaj znowu powróciłam do zmiany koloru ścian. Zdecydowałam, że cegła jednak najlepiej tutaj pasuje i później ten motyw też będzie się przejawiał na górze. A taka czerwona cegła też pasuje bardzo dobrze do tych stolików. Pojawiły się również różne dodatki, między innymi ten obraz, który wcześniej się nie sprawdził na tej ścianie obok, zegar, oświetlenie i jakieś tam kwiaty. No i jeszcze oczywiście <laughs> ta markiza na górze. Po przeciwnej stronie również dodałam tablicę, oświetlenie i koniecznie chciałam gdzieś umieścić te palmy. Chciałam, żeby jeszcze coś znalazło się na tej wyspie, więc dodałam tam pojedyncze lampki. Na początku chciałam je złączyć i zrobić jakiś taki ciąg lampionów, ale jednak pojedyncze lampki wyglądały lepiej i też nie blokują akcji, więc nie musimy się martwić, że nasz sim będzie krzyczał, że nie może tam wejść czy coś takiego. Tutaj musiałam zrezygnować z jednej palmy, ponieważ chciałam koniecznie umieścić ten podest do skakania i drabinkę. Schody ogrodziłam półściankami. To są te najwyższe, więc nie wiem, czy mogę do końca je nazwać półściankami. No ale nie są to pełne ściany.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
Na tych ścianach umieściłam półokrągłe okna i możecie się trochę dziwić, dlaczego akurat wybieram półścianki zamiast pełnych ścian, ale robię tak dosyć często, bo strasznie nie lubię tego, jak podczas gry chowają mi się te moje pełne ściany, które tworzą pewną formę dekoracji, a te półścianki mają taką zaletę, że one się nigdy nie chowają.
To protect your soul. We are
Wspominałam, że na samej górze jest właśnie takie maleńkie pomieszczonko, w którym zrobiłam toaletę i tutaj już niżej również jest toaleta, także jest ona na dwóch piętrach, z tym, że na tym niższym są kabiny prysznicowe, więc no niestety tylko na dole nasz sim będzie miał możliwość wykąpania się, ale na górze zawsze może sobie skorzystać, nie musi schodzić na dół.
I tutaj zaczęłam już robić taką poczekalnię, recepcję, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie znalazły się tutaj blaty, a przy nich komputer. I nie zważajcie na te przebijające palmy z dołu. Zorientowałam się dopiero później o tym, ale spokojnie podwyższyłam ścianę na dole, także wszystko jest ok.
To explore right up in the sky. I need you to listen.
Na ścianach dodałam telewizory i pod nimi umieściłam krzaki, które pełnią rolę dekoracyjną. Układ tego pomieszczenia jest oczywiście symetryczny, więc po drugiej stronie również umieściłam blaty wraz z komputerem.
I've been all around the globe.
I tutaj jeszcze po jednej stronie dodałam sofę. Można sobie na niej usiąść, poczekać.
Heroes tonight, we will fly above the sky. We
A po drugiej stronie znalazł się taki kącik dla dzieci, także jest półka z książkami, jest też ten taki stolik do gry. I zbliżamy się już do końca tej budowy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Piszcie w komentarzach propozycje na kolejne i zapraszam Was oczywiście na efekt końcowy, na zdjęcia i cutscenkę. Budynek znajdzie się w galerii już niedługo i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i pa pa!